Siemano, z tej strony ja, Legendary Noob. Witam was w pierwszym odcinku z gameplay z innymi youtuberami. Dzisiaj ze mną Piocek.
Siemaneczko, z tej strony Piocek. Jak zapewne znacie mnie z filmików o internetowym Piocku, bierzcie do niego linka w opisie. A jak na razie zaczynamy sobie gierkę piłkę nożną głowami. Jest to Liga Mistrzów 2015, więc was serdecznie zapraszamy!
Tak, ogólnie to dzisiaj z Piockiem linka cały do kanału, jak to Piocek powiedział. Uwaga, zaczynamy.
Bierzemy sobie oczywiście dwóch graczy. No i teraz możemy sobie wybrać już zawodników. Jest to kanał Nuba, dlatego on pierwszy sobie bierze.
O, dobra, tu ja, żeby było tak.
O, może tego murzynka sobie, tego Afroamerykanina może byś wziął.
Uuu! Nie, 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 nie.
No.
O, nie, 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 nie tak.
No.
O, murzynek!
Dobra.
Takiego.
Teraz ja sobie wezmę. Ja wezmę jakiegoś dobrego, nie wiem, może Carlosa Teveza?
A jakie ja mam szanse? Przecież ja wziąłem murzyna.
<laughs> Dobra, ale weźmiemy sobie jaki poziom taki, żeby...
Taki śmieszny, tak, zostań, nie.
O ten?
Tak, taki śmieszny.
Dobra, zaczynamy. Czyli ja mam spację, ja strzelam spację, on strzela P. A dobra, to już my rozumiemy.
Zaczynasz.
Dobra, zaczynamy sobie.
O, dzień dobry. Nie! Poszedł. Murzyn!
Poszedł.
Murzyn! Ojoj! Co jest?
Oj, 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 coś się...
Co się...
Dobra, powracamy sobie, bo to coś się działo.
Oki już. P, P! No strzelaj, żeż!
A, prawie bym w poprzeczkę uderzył.
Du. Elo, mój nie strzela.
Nie! Wait a second, wait a second, goal! Jest, Roma wygrywa.
Ty jesteś ze Romy, ty jesteś ze Romy.
Roma wygrywa jak na razie.
Ja powinnam być z Romy.
A, już się kończy mecz! Mecz się kończy! A, nie!
<laughs> Jezus.
1-1, co się stało?
Jestem z Arsenalu, a ten ze sraczki Romy.
Dobra.
Ło, Murzyn! Nie.
A, jest! Wygrałem na razie ten mecz.
Game.
Oh yeah, oh yeah.
Nie wygrałeś, remis był.
Jak wygrałem?
Jeden remis był. No widzicie, jaki oszust?
Dobra. No ale to jest niestety ten odcinek jest bardzo krótki, ale na razie jeżeli wam się ten odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę Nobowi, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie. Jeszcze ostatni końcowy komentarz, Noob.
Pa.